To, że po pierwsze jesteś przy mnie bezpieczny, nic ci nie zrobię. Takie masz zagródki na dupci, kochanie. Swoją przestrzeń, czyli mówię mu, ty jesteś ważniejszy. Ja mówię, kochanie, proszę bardzo, pan będzie łaskaw pójść, pan będzie łaskaw pójść, pan będzie łaskaw pójść. Dobrze. Jak jest łaskaw, no idziemy, idziemy. Nie pchaj się na mnie, kochanie. O, właśnie, on ma tutaj tendencję do tego, żeby pchać na mnie łopatką. Ja mówię, nie. Tobie nie wolno pchać się na mnie łopatką, bo ja jestem ważniejszy. Tak, nie pchaj się na mnie łopatką. Hej, nie pchaj się na mnie łopatką. Nie pchaj się na mnie łopatką, bo pogonię. Tak, może cię pogonić nawet wysoko. Ale cały czas jestem, jakby prowadzę go, nie pchaj się na mnie. Nie pchaj się na mnie. Nie pchaj się na mnie. Hej, nie pchaj się na mnie. To już było. Nie pchaj się na mnie. Idziemy na spacer, ale nie pchaj się na mnie. Tak. Okej, teraz jest super. Tak. Teraz co robimy? Hej, skup się tutaj. Ja wiem, że tu masz swoją panią, ale na chwilę jestem tutaj, ja jestem. Hej, ja jestem tutaj. Dobra. Dziękuję. Ręka z liną do góry w stronę kłębu konia. Idę sobie po kółeczku i zaczynam patrzeć na jego żebra. I chcę uzyskać, o właśnie, przestawienie żabu. Fajnie by było, gdyby mi nie poszedł do przodu, ale to zaraz dojdziemy. Hej. Spokój. Dziękuję. I znowu. Lina, zobacz, lina jest tutaj najmniej jakby ważna. Lina sobie wisi, może sobie pojeździć na paluszku. Nie, nie przekładaj mnie. A ja nie chcę, żebyś łaził. Nie chcę, żebyś łaził. Stój. Stój, nie przekładaj mnie. Nie przekładaj mnie na drugą stronę. Uważaj. O, piękne przekrzyżowanie, ale spokój. Dlaczego mówię, nie przekładaj mnie na drugą stronę? Zobacz. Koń, znaczy jest taka zasada, że ten, kto rządzi ruchem, rządzi nogami, rządzi głową. Czyli jeżeli ja stoję przed koniem, hej, a koń teraz za chwilę przestawi łeb na tą stronę, koń woli mnie mieć ze strony myślącej, czyli z lewej. Między innymi większość rzeczy przy koniu robimy z lewej strony, prawda? Siodłamy, kiełznamy i tak dalej. O, i on już zarządził moim ruchem, ponieważ Ja chciałem być z prawej strony konia, on ruszył łbem w tą stronę. Ja stoję w tym miejscu, ale według niego to ja się przesunąłem. Według niego, w jego rozumieniu, że tak powiem, sprawy, zamiast z prawej strony jestem z lewej strony. Czyli on rządzi moim ruchem. Więc ja sobie nie życzę takich rzeczy, proszę pana. Jeżeli ja sobie życzę, żeby koń był z tej strony, to ma być z tej strony. Ok. I teraz proszę bardzo, spokojniutko przestawimy zadeczek. Tak? Ale nie ruszymy przodu, tylko przestawimy zadeczek. Proszę. Tak. Tak. Pięknie. Dziękuję. Najazd. Hop. Pięknie. Tak jest. I buzi, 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 buzi. Głos, kochaj, kochaj, łydeczka. Super. Nie głaszczemy, głaszczemy, głaszczemy. Hop. Pięknie. Maleńku. Krótki najazd. Hop. Pięknie.